Witam Was serdecznie. <clears throat> Dzisiaj, jak obiecywałem, że pokażę Wam nową wyrzynarkę, którą zakupiłem z tego jedynego powodu, ponieważ no i w sumie to będzie taki śmieszny żart, bo na pewno się uśmiejecie, bo stwierdziłem, że muszę kupić wyrzynarkę lepszą od tych, które mam teraz. Co z tym? No te wyrzynarki są naprawdę bardzo słabe i bardzo stare. Jednak mówiłem, że będzie to lepsza wyrzynarka. Prawdopodobnie tak. Jak będzie, to nie wiem. Śmiechem będzie tylko to, że jest to Parkside z Lidla. Jeżeli to jest ten Parkside, no to no, sieciówka z Lidla, więc możemy nie spodziewać się czegoś efektownego po niej. Dałem za nią 99 zł. Zaraz dowiemy się, jakie ma parametry. Zobaczymy, co tam posiada w zestawie. No i co? I będziemy coś cieli. Zobaczymy, jak to tnie na różnych poziomach mocy. Sprawdzimy, przekonamy się, czy jest to tandeta gorsza niż moje trupy, czy jest to jednak lepsza wyrzynarka niż te, co posiadam. Nie stwierdziłem, że kupuję profesjonalny jakiś sprzęt, bo powiedziałem, że tylko, że lepszą. Mam nadzieję, że się okaże lepsza. Tak myślę. A więc przechodząc do szczegółów. Szczegóły, jak widać, są na kartonie. <clears throat> Jest tu praktycznie wszystko opisane. PSDT, D800, B2 i w ogóle, i w ogóle. I nikt nie wie, o co w tym chodzi. Kto wie, ten jest naprawdę bardzo inteligentny. Ja aż taki nie jestem. Po prostu, no dla mnie najważniejsza moc 800 W. Nie jest to jakaś wielka moc. Tak mi się bynajmniej wydaje. Co z kolei? Co kolejną rzeczą? Kolejną rzeczą oczywiście to, co ona niby w sobie posiada. Nie wiem, czy tak będzie widać. No co? Posiada uchwyt, który utrzymuje naszą wyrzynarkę. Na przykład gdy tniemy jakiś prosty, chcemy blat, aby ona nam gdzieś tam nie skręciła, nie odbiła. Takie fajne mocowanie. Można ją ustawiać pod kątem, także możemy sobie robić kąty, gdy później te drewno możemy montować. Kolejną rzeczą jest odkurzacz, ustawienia regulacji. No dobra, zajrzymy do środka, co zawiera Karton. Karton oczywiście, instrukcje w paru językach. Czy w polskim jest? Już szukamy. Mamy szwedzki, mamy angielski, niemiecki. Wyrzynarka jest i polska instrukcja. Jak to się, z czego to się składa, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej. Dobra, przejdźmy do samej wyrzynarki. To jest ten uchwyt. Jego po zamontowaniu w wyrzynarce ustawiamy sobie odległość i możemy ciąć równo blat, gdy to nam się będzie przesuwać. No, jest jakoś to, no, do cięcia jakiegoś blatu, płyty, wolę piłę najazdową niż na pewno wyrzynarkę. Wyrzynarka bardziej nie będzie mi do tego służyć. A że ostatnio bardzo dużo robię wyrzynarką, to potrzebuję jej jak najbardziej. Mamy samo, co jeszcze dostaniemy w zestawie. Jest to imbus do rozkręcania, jednak prawdopodobnie nie główki, jak to mają stare modele, większość starych modeli wyrzynarek, czyli aby włożyć nóż. Tutaj nóż wkłada się za pomocą wichajstra przełącznikowego, czyli przekręca się, wkłada nóż i puszcza, i już nam blokuje. Klucz imbusowy raczej służy do rozkręcenia tych dwóch śrubek, które umożliwiają nam ustawienie pod kątem tej stopki, a więc wtedy wyrzynarka nam pracuje pod różnymi kątami. Co jeszcze jest w zestawie? W zestawie są cztery noże. Są cztery noże. Pierwszy nóż jest nożem Speed Wood, czyli szybki do drewna. Bardzo, no widać ostry, duże zęby, także do grubszego drewna. Tu mamy Clean Wood, dwa takie same, czyli do dokładnego, podwójnie ułożone ostrza, do dokładnego już bardziej precyzyjnego cięcia, czyli nie będzie nam tak szarpać i strzępić. A tutaj jest Basic Metal, bardzo mały do metalu. No, raczej tam nie ma co się spodziewać, że przetniemy tym szynę kolejową, ale Ale coś tam przetniemy. No dobra, skorzystamy z noża Classic Wood. Oczywiście mam swoje noże, nie wiem, z 200 sztuk, także przekładamy go z tej strony, odchylamy te zapięcie, wsadzamy i nam się nie trzyma. Jeszcze raz. Wkładamy i zamykamy. O! I dalej się nie trzyma. Otwieramy, wkładamy, zamykamy. A, i teraz nam się trzyma. Za słabo. Co jeszcze posiada w sobie wyrzynarka? Oczywiście posiada osłonę. To pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest regulacja posuwu pracy, czyli reguluje nam tą w środku główkę, czyli można może bardziej ją dociskać lub ją poluźniać. To jest jakiś przełącznik. Oczywiście nie zapoznałem się jeszcze z instrukcją obsługi, także nie mam pojęcia, do czego służy ten przełącznik, ale to wygląda jak podłączenie do odkurzacza. Jest albo zamknięte, albo jest otwarte. Tak mi się to bynajmniej wydaje. Posiada regulację obrotów. Dwójka, trójka, czwórka, piątka i szóstka. 6 prac. Nie ma zabezpieczenia włącznika, czyli łapiąc za wyrzynarkę możemy przypadkowo już od razu ją włączyć, co to na pewno nie jest fajnym rozwiązaniem. Powinien być najpierw jakiś guzik, który przyciśniemy, dopiero włączymy. A gdy już przyciśniemy, możemy włączyć sobie blokadę i sama będzie ciąć z jednej albo z drugiej strony, jak nam jest wygodniej pod palcem. Tak to wygląda. Podłączymy ją do prądu i zobaczymy, co jeszcze, jak ona chodzi na szósteczce. No popiernicza, można powiedzieć. Zobaczymy, się okaże wszystko w praniu. Te śrubki bym wolał dokręcić, bo będą latać, dzwonić i drażnić ucho. Co ona jeszcze posiada? Posiada w sobie światło i laser. No i teraz są tryby do wyboru. Zgasimy sobie tą lampkę, żebyśmy mniej więcej coś tam widzieli w tym kartonie. Oczywiście regulacja tego wszystkiego polega na tym, że albo wyłączamy całkowicie i nic nam nie świeci, Albo można sobie włączyć światło z laserem naraz. Dzięki laserowi możemy trzymać się linii, które sobie wcześniej wyznaczymy, nie patrząc tam dokładnie na nóż, czy on naprawdę idzie w tym kierunku, co trzeba. To oczywiście przetestujemy, czy działa. Możemy włączyć tylko samo światło lub tylko sam laser. Myślę, że takie poręczne rzeczy, choć to tylko rzeczy praktycznie, z których się ogólnie przy pracy nie korzysta. Czy karton przetnie? Nie będę testował. Przetestujemy na drewnie. A więc mam przygotowaną jakąś płytę. Zrobię pierwszą prostą linię, a później dwa okręgi w jedną, jak i w drugą stronę, sprawdzić, jak to wszystko działa. Zapalimy sobie i laser, i laserem najedziemy na tą linię, którą odznaczyłem. Poszło gładko. Ciekawe jak z drugiej strony, czy nie szczępiło. Bo z tej strony troszkę jest płyta wyszczępiona, ale jak na no, wyrzynarką nie tniemy na idealne. Tu już mi laser w tym momencie nie jest potrzebny, bo będę ciął okrąg i tu muszę się przypatrywać w miejsce, które będę ciął. Ale zanim to zrobię, ale najpierw podłączę sobie swój śmieszny odkurzacz. Taki mam odkurzacz do tapicerek samochodowych, ale fajną rzeczą jest to w nim, że jest bezworkowy i filtr ma przeciwpyłowy, także każde wióry, każdy pył wciąga i zbiera w pojemnik. Także no co, samochodowy, nie samochodowy, ważne, że odkurza.
Nie wiem, jak to powiedzieć, ale podstawka tutaj taka przezroczysta. Zgaszę to światło. Przezroczysta podstawka, która tutaj taka się znajduje. Mam nadzieję, że można ją wyciągnąć, ponieważ po pierwsze ona zasłania, gdy chcemy wyciąć kółko, musimy patrzeć na linię przy samym nożu. Ona zasłania w tym momencie, ten plastik zasłania nam tą linię i jej nie widać, dlatego nie wyszło to wszystko takie idealne. Po drugie, gdy troszkę dogiąłem ostrze, w tym plastiku <laughs> już zrobiła się dziurka, czyli samo ostrze już w niej, nóż sam zrobił w niej dziurę. Także dziadostwo ten plastik. Ale wyrzynarka jako taka, powiem Wam szczerze, że no działa. Jak ona będzie działać, tego nie mam pojęcia. Dziwne. Odcięło, ale nic nie wciągło. Jeszcze jedno, co chciałbym bardzo przetestować, to jest ta prowadnica. Właśnie ją zamontowałem. Będę sobie starał się dociskać ją w prostej linii do podłoża deski i zobaczymy, jak ona sobie poradzi. No podłączę ten odkurzacz, zobaczymy, co to będzie. No tylko przeszkadza raczej. Ale no nic, podłączymy.
No muszę Wam przyznać, to sami możecie zobaczyć, że od spodu, odkąd zbiera to drewno, nie ma żadnego uszczerbienia. Ani przy tym kółku, co wycinaliśmy, ani przy tej prostej, ani teraz przy tym nie ma żadnego uszczerbienia w okleinie, a więc do cięcia mebli jak najbardziej. Od góry normalnie, bo wyrzuca, także wyłamuje, ale wchodząc nóż, no naprawdę świetny. Muszę powiedzieć, że to wygląda ładnie w tym momencie. Że taką deseczkę można uciąć, nie uszkadzając okleiny. Fajna rzecz, to chociaż tyle dobrego. Silna jest, dobra jest, nie jest za ciężka. No, nie jest aż taka za ciężka. Ta prowadnica faktycznie prowadziła równo. Może po prostu miałem, nie wiem co, krzywe, ale troszkę uciekło coś. Ale prowadnica ogólnie prowadziła dobrze. Jestem. I teraz pytanie w sumie najważniejsze. Czy warto? Dla amatorów, domowników, takich jak ja, którzy no nie korzystają ze sprzętu, nie wiem, tam po 12 godzin dziennie. Sądzę, że takie rozwiązanie za 100 zł jest jak najbardziej trafnym wyborem. Mam nadzieję, że to się nie rozpadnie, nie rozleci. Będę z niej korzystał, będę ją używał. Zobaczymy, jak długo i co będzie działać. Co się zepsuje, oczywiście będę Was informował. Trzeba na niej trochę porobić, żeby powiedzieć coś więcej o niej. Jak na razie tnie na największych obrotach świetnie, naprawdę świetnie sobie radzi.
Także no na razie nie mogłem mieć zastrzeżeń oprócz tego jednego plastiku, który mi się nie podoba i już zastanawiam się, jak się go demontuje. No po prostu go wywalę, no. Tyle. Co więcej chciałbym powiedzieć? Nic więcej nie mogę powiedzieć na razie, aż nie dokończę testowania, użytkowania tego po prostu wszystkiego. Cicho. No i co? Co do wyrzynarki, to na razie chyba tyle. Kawka. Następną rzeczą, którą się zajmę w kolejnym odcinku, na który zapraszam prawdopodobnie już niebawem, nie wiem, może nawet jutro lub pojutrze, pojutrze to niedziela, to nie bardzo, albo w poniedziałek. Chcę zrobić fajny nóż. Mam fajną stal, dobrą, z starego tasaka rzeźnickiego. Dobra, gruba stal. Jeżeli to był tasak, to stal na pewno jest bardzo dobra. Z byle czego tasaków raczej nie robią, no bo musi wytrzymać duże naprężenia, uderzenia kości, cięcia, rąbania. Więc postanowiłem, że zrobię nóż obozowy, który mniej więcej tak będzie wyglądał. Mam taką nadzieję. Głownia będzie to full tang, jelec, a w środek dam róg z jelenia. Chyba. <laughs> No sarny raczej nie. Także taki mam pomysł, taki mam zamiar, tak chcę coś zrobić. Dawno mi po głowie chodzi nóż. Jeżeli ten nóż wyjdzie dobrze, to będę chciał go przeznaczyć na licytację, a pieniądze z tej licytacji, znaczy ja nie będę robił tej licytacji, ja po prostu przeznaczę to osobom, które robią takie licytacje i po prostu te pieniądze wylicytowane pójdą na szczytny cel, na potrzebujące chore dzieci. Także w taki sposób chcę to zrobić. No i tyle, ale to mówię, to w następnym odcinku. Nie wiem, czy mi się w jednym odcinku uda cały nóż zrobić, czy on będzie trwał, budowa tego noża będzie trwała kilka odcinków, bo nie wiem, czy uda mi się to w jeden dzień wszystko zrobić. Z tym czasem u mnie różnie bywa. No i co? I to chyba na razie wszystko.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam oczywiście do oglądania mojego drugiego kanału, czyli Wiking z Lasu. Ci, co nie oglądają, a ci, co oglądają kanał Wiking z Lasu, do oglądania Szopy Vikinga. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzeń noworocznych jeszcze Wam nie składam, bo jeszcze się będziemy widzieć. Z pewnością. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.